Witajcie. Kurde, coś widzę, popaduje. Jakieś krople są. Niedobrze. Słuchajcie, jest siódma rano, a nawet krótko przed. Po prostu to nie są moje godziny. Um, jedziemy właśnie do hali, bo dzisiaj, a niedziela, siódma rano. Um, jedziemy do hali wymontowywać silnik. Silnik z Lotusa Elite. Jakiś czas temu go wam pokazywałem. Um, że będzie w planach. To jest samochód mojego znajomego. Um, problem jest w tym, że auto miało jakiś tam mały pożar w silniku. Um, no i wiązka niestety trochę się stopiła w paru miejscach. No i silnik już nie chodzi tak, jak powinien chodzić. A poza tym o, pożar nastąpił przy małym um, od próbie odpalania samochodu. I tak rzeczywiście nie wiadomo, czy auto do końca chodzi. Auto jeździło nawet po tym pożarze, ale nie miało mocy i raczej to nie pochodzi z elektro- elektryki, tam nie ma jakiejś elektroniki dużej, no nie ma nic, nie? To są gaźnikowy silnik. Brak mocy wynika raczej z tego, że coś jest z silnikiem nie tak. Generalnie auto przyjechało ze Stanów, ma już tam parę, moment, um, już było tam paru magików, aż praktycznie wszystkie śruby w silniku, wszystko jest luźne, nie podokręcane, czy już było, że tak powiem, w warsztacie ktoś coś robił, przerwał, zniechęcił się. No a silnik będzie teraz wyciągany po to, ponieważ mamy drugi silnik z Lotusa działający, ale ten będziemy wyciągać, żeby go zobaczyć po prostu na stole, że tak powiem, operacyjnym, w wygodniejszych warunkach, co jest z nim nie tak. No i tyle. Jedziemy, ruszamy, bo się spóźnimy. Coś tak się spóźnimy. Auto odpaliło, chociaż nie zawsze odpala, jak należy. Wczoraj, słuchajcie, w ogóle byłem tym Jaguarem w napełnieniu klimatyzacji, siedemdziesiąt euro. Od razu rewelacja, zupełnie inne auto. <laughs> Zupełnie inne auto. Znaczy teraz przyjemniej się w takie, jak teraz mamy, upały jeździ. Autem już przyjechałem, przejechałem jakieś pięćset kilometrów. Przypomnę może, dla tych, którzy dopiero teraz się włączyli. X trzysta, dziewięćdziesiąty szósty rok, trzy dwa silnik, dwieście jedenaście koni bodajże to jest. Eee, jedenaście pali w takim mieszanym tutaj cyklu po wsiach. Nie, nie było jakoś dużo autostrad, nie było stricte samego miasta, ale tutaj właśnie jazda po takich niemieckich landówach.
Um, jedenaście spala. No, jest ok. Muszę wymienić olej w skrzyni biegów i w silniku. Jeszcze filtry nie doszły. Poza tym muszę wam powiedzieć, że jeśli chodzi o Jaguara, to nie jestem pewien wszystkiego, co i jak było montowane. Nie mam jakiejś super dokumentacji do tego Jaguara. Może do starych mam, ale nie do tego. Nie jestem pewien, jaka tam skrzynia biegów jest w sumie zamontowana. Jeszcze się jakoś tym też bardzo nie interesowałem. Z F-a to tyle wiem. H P dwadzieścia dwa czy dwadzieścia cztery, bo tam potem chyba inne filtry wchodzą. I jeszcze nie zamówiłem właściwego, więc muszę dopiero na kanale sobie wszystko obczaić na luzie. A kanał jest aktualnie zajęty, niestety. Um, więc jak będzie kanał wolny w przyszłym tygodniu, to sobie krótko wjadę, obczaję w ogóle auto od dołu, bo jeszcze nie widziałem tego Jaguara, jak od dołu jeżdża, już tyle kilometrów zrobiłem. I wtedy zamówię części, oleje. Znaczy olej silnikowy już mam. Filtr do silnika, silnikowego oleju też przyjdzie lada dzień. I nie do skrzyni biegów, jeszcze nic tam dokładnie nie wiem. Słuchajcie, ja wam tu nie ględzę, bo już kurde widzę pięć minut. Co z tego będzie? Nas czeka wy-, wymontowywanie silnika, a nie ględzenie, co ja tam przy starym Jaguarze robię. Więc dobrej drogi i widzimy się za chwilę w hali, przy Lotusie. Pozdrówka. Słuchajcie, jeszcze jedna wa- ważna rzecz, której zapomniałem wam powiedzieć, żebyście się nie dziwili. Um, dzisiaj będzie język mieszany w filmiku. Polski i niemiecki. Ja znajomy jest Niemcem. No i będzie najwygodniej, jeśli będziemy w niemieckim języku się dogadywać. Tak więc e, znowu eksperyment, wybaczcie, ale będę się starał wszystko wam, że tak powiem, zaraz e, tłumaczyć co i jak. Dobra, to tyle.
Jesteśmy na miejscu. Kolega zaraz przyjedzie. Ale przy okazji wam coś chcę pokazać. Drzwi do Jaguara. Tego drugiego. Nie, nie polakierowanego. Jak widzicie, też brązy królowały. A przy okazji w ogóle odłączyłem kamerkę z tego gimbala, bo mi wygodniej będzie, ponieważ, ponieważ jest tutaj nowość u nas, a mianowicie e, to jest kwas cytrynowy. Kwas cytrynowy do odrdzewiania. I włożyłem tutaj parę dni temu e, błotnik lewy. Muszę powiedzieć, a tu i błotnik lewy, jak widzicie też e, na próbę takie obcęgi, które były zmasakrowane, ale widzę, że już jest lepiej, nie chcę tego dotykać rękoma. Jakiś tu rękawiczek. Cholera, generalnie tu rękawiczek nie mam. Moment. Masakra, słuchaj, w ogóle, e, słuchajcie, nie zwracajcie uwagi na burdelik. To jest taki kreatywny werksztat tutaj. I patrzcie na to. Rdza zeszła do gołego metalu. Słuchajcie, mm, jak przyjdzie znajomy, bo nie mam, akurat zapomniałem kluczy. E, to wyglądało gorzej niż to. Pomijając to, że przerdzewiałem. Nie wiem, czy widzicie, co się pojawia. Goły metal. To jest goły metal.
Bez szlifowania, bez polerowania. Cała rdza. Jesteśmy właśnie teraz nad załatwianiem takich zbiorników dwa na dwa. Tak, żeby na przykład szło cały taki błotnik wsadzić, czy całe drzwi. Na przykład wsadziłem taka konstrukcja, sam róg. Zobaczcie, jak tam to działa wszystko cały czas. Pęcherzyki powietrza. Tam się gotuje cały czas. Róg drzwi włożyłem, no bo tylko on wymagał, że tak powiem, odrdzewiania. Ten był całkiem ok, pokryty jest tylko um, kwasem fosforowym. No nic, to tylko tyle. Czekamy na znajomego i zabieramy się za wmontowywanie tego oto silnika. Róg drzwi. Ten róg drzwi wyglądał źle. Bardzo źle. To nie pokażę, ten w ogóle jeszcze gorzej wyglądał, dlatego tutaj elementy zmieniam. Ale patrzcie na to, to jest goły metal. Oczywiście ubytki są masakryczne, ale tutaj rdzy nie ma. To oczywiście trzeba teraz opłukać wodą, wysuszyć porządnie i ocynkować od razu, żeby się metal dalej nie utleniał. No nic, teraz ten fragment włożę. Super sprawa. Auspuff haben wir jetzt auch abgemacht. Auch zum Teil, mehr brauchen wir nicht. Sind die alle Schrauben von der Glocke so für normale Schlitz? Äh, wieder sechs, weil da oben gibt es so eine Schraube, die nach einem normalen Schraubenzieher Schlitz äh, aussieht.
Äh, sechs, Sechskant. Aber das glaube ich nicht, dass die irgendwas hält.
Oder?
Ja, warum habe ich jetzt kein Nussgas mehr? Ja, ich habe hier hinten noch so einen Motor, da kann man sehen.
Ja. Ja, Motor und Getriebe, das muss schon was taugen.
Machst du jetzt die letzten Schrauben von, von der Glocke oder wie?
Ja, viele sind es nicht mehr.
Und diese Gummipuffer bleiben hier.
Ja.
Die Stützen gehen nur ab, oder wie?
Ich hab's am Motor abgedreht.
Also am Motor sehe ich. Ja, ja. Czyli łapy silnika. Tutaj będziemy demontować ostatnie śruby z, ze skrzyni biegów. Słuchajcie, mały update'cik. Motor kran już tu mamy. Pozostały jeszcze trzy śruby tutaj w górze. A także ta dziwna taka a, na zwykły śrubokręt, która z drugiej strony ma normalną muterkę. Und? Ah, oh. Oh ja, das hält, das hält.
So, ich mach mal das Schlimmste von Hand.
Teraz musimy gdzieś tutaj pasy przełożyć. Jeden przełożymy tutaj, gdzie kiedyś był kompresor klimatyzacji, a drugi gdzieś tutaj w tyle. A może przeciągniemy nawet przez Ansaugbrücke, przez kolektor dolotowy. Zobaczymy.
Gut. So.
Słuchajcie, zmiana małych planów.
Dann mach ich mal hier die vier Scheiben raus.
Ten oto dźwig do silników niestety się nie nadaje, ponieważ Lotus jest za długi tu z przodu i nie umiemy sięgnąć do silnika. Tak więc zbudowaliśmy taką konstrukcję tutaj. Belka, szpangurt i będziemy tak starać się wyciągnąć silnik. Znaczy go przyczepimy, auto opuścimy na podnośniku. So ist der Plan, oder? <laughs> Also der erste Plan heute. Wir montieren jetzt gerade den Motor mit Spanngurt an den Balken und dann fahren wir das Auto runter. Und dann flutscht der Motor innerhalb von zwei Sekunden raus. Und dann gehen wir...
Die Getriebewelle ist krumm.
<laughs> Nee, ich wollte sagen, dass es, wie das immer im Fernsehen ist. Das ist Pack. Du klopfst noch so ähm, leicht mit dem kleinsten Hammer hier an dem Motor und dann flutscht das raus. Aber ich habe jetzt geguckt, bei Gundlach, da ähm, gibt es die Schraube nicht an dem Motor. Diese, dieser Schlitz.
Ja, okay.
Die ist gar nicht da und da ist Loch.
Ja, also der Anlasser hat zwei Löcher. Wahrscheinlich ist neben anderen ein Anlasser mit drei Löchern dran.
Vielleicht gibt's. Also.
Tak to zrobiłem. Tu idzie hak. Tam po prostu takim pasem to po prostu przyczepiłem. Czekamy na znajomego. Ciekawe, co powie Wolfgang.
So gehen wir da schon mal.
Słuchajcie, nie wiem, co żeście już widzieli, ale musimy teraz zdemontować e, sprzęgło, ponieważ nie pasuje nam, jest za wysokie. Nie pasuje nam na statyw silnikowy. So ist deutschsprachig. Was machen wir jetzt?
Ach, wir nehmen immer weiter auseinander.
Weiter auseinander. Die Kupplungs...
Inspektion, Kupplungsinspektion.
Inspektion, große <laughs> Kupplungsinspektion. Wir machen die Kupplungsglocke ab, weil sonst passt der Motor nicht auf dem Ständer. Da ist der Splint. Ja. Ein Schraubenzieher.
Ja.
Ja. Ja, voilà.
Wir gehen da mal so ein bisschen. Und dann gehen wir nochmal auf die
Noch einer.
Warte mal, da kommt schon mal die Kupplungsscheibe raus. Ja. Hätte man nicht tauschen müssen.
Hm, das ist verglast, oder? So.
Nö.
Ne? Das ist gut.
So, jetzt muss aber.
Ja. Słuchajcie, to już jest koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że nie będzie wam aż tak bardzo przeszkadzał ten chaotyczny styl dzisiejszego filmu. Ale tak przynajmniej coś zobaczyliście, jak to wyglądało tutaj. Tak wam pokażę jeszcze auto. Chociaż jak zwykle ciemno, nic nie będziecie i tak widzieć.
Kiedyś w przyszłości. W ogóle auto będzie przelakierowane na kolor biały, bo ten kolor jest w ogóle nieoryginalny. On był kiedyś biały. W Stanach go przelakierowali na taki fajny landrynkowy czerwony kolor. Teraz pakujemy sprzęty, jako żeśmy wcześniej zaczęli. Teraz czas jest na śniadanie. Godzina gdzieś koło jedenastej mamy. Niedziela. Dobrze, że jakoś super ciepło nie było. No witajcie z powrotem. Pomyślałem, jeszcze raz się zamelduję do was. A, bo nie wiem, co wam tam nagadałem w poprzednim zakończeniu. Bo chaos totalny. Jestem w ogóle ciekaw, co powiecie na warunki pracy u znajomego mojego, Wolfganga. Szczerze mówiąc wiem, masakra. Dla osób z zewnątrz jest to masakra. A gdybyście, gdybyście jeszcze wiedzieli, co mój znajomy zawodowo robi, to byście się w ogóle już dziwili. Ponieważ z zawodu takim, gdzie wymagana jest super precyzja, super czystość. Ale nieważne. Kiedyś, lata temu, jak poznałem Wolfganga, też się dziwiłem, ale w międzyczasie wiem, że też się tak da. Ponieważ już w tej stodole nie pierwsze auto zostało zbudowane. Da się. Um, chciałbym też wiedzieć, napiszcie w ogóle w komentarzach, czy wam to bardzo przeszkadzało, jeśli jest taki mieszany, że tak powiem, język. Trochę po polsku, trochę po niemiecku. Nie wiem, czy będę miał nerwy, raczej chyba nie, żeby taki był kiedyś plan, że zrobię po prostu tekst, jak jest po polsku, żeby było tekst po niemiecku, jak mówione jest po niemiecku, że będzie tekst po polsku. Ale chyba nie będę na to miał nerwów. Um, ale niektóre momenty wydaje mi się, że są samo się um, klarujące. A jeśli ja sam widzę, że jest coś, że tak powiem, skomplikowanego, to staram się raczej w dwóch językach to wytłumaczyć. A dzisiaj przy montowaniu silnika to już w ogóle same proste rzeczy, można powiedzieć, są. Chyba bateria mi się zaraz skończy. A właśnie dajcie w tych znać w komentarzach, co na ten temat myślicie. A propos tych dwóch języków. A tak nic. Mm, Widzimy się przy następnych jakichś e, działaniach przy samochodach. W planach mam właśnie wymianę płynów w tym właśnie Jaguarze. Wczoraj byłem w ogóle w A T U, w takiej niemieckiej sieciówce, e, nabić klimę. sześćdziesiąt dziewięć euro i jest super. Ale to już wam na początku chyba mówiłem. Zrobiłem tym samochodem już pięćset kilometrów i jestem zadowolony. Był moment, że trochę mi się nie podobało auto ze względu na pozycję, jaką się ma tutaj za kierownicą, ponieważ jest dosyć klaustrofobicznie w porównaniu do S-klasy. Ale to jest temat na inny, inny filmik. Na dzień dzisiejszy to tyle. Co złego to nie my. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Trzymajcie się.